Okej, także jeśli jesteś ze mną od zeszłego roku grudnia, to wiesz, że tak naprawdę nagrywanie vlogów w aucie, jeśli chodzi o vlogmasy, to jest już tradycja. Ja po prostu nie wierzę, że już jest koniec roku. Ale ogólnie plany były takie, że wiecie, wymaluję się, pomaluję się, będę piękna, ładna i w ogóle e, świetnie na ten pierwszy vlogmas, no bo wiecie, jednak to trzeba celebrować taki pierwszy, pierwsze razy. Pierwszy vlogmas, <laughs> trzeba go celebrować. Mm, ale niestety nie miałam takiej możliwości, bo mały jest aktualnie chory. Musiałam go szybko do, mm, do babci zaprowadzić. Babcia też jest chora. Znaczy jest chora, no zaczyna mieć katar. Także w sumie to mam tak naprawdę dwie godziny na ogarnięcie domu, obiadu i pojechanie do sklepu w poszukiwaniu kalendarzy adwentowych, czyli to, co będziemy robić dzisiaj. Ogólnie mam na oku dwa, które chciałabym kupić. Jeden taki fajny, fancy, a drugi w sumie też fajny, fancy, ale z czekoladkami, także taka norma, nie? Tak, no i chciałam właśnie takie dwa sobie kupić, żeby mieć taki zestawik i codziennie otwierać jakieś dla Was. Ogólnie jak wiecie, bo już nagrywałam na ten temat filmik wcześniej, filmiki, to jak wiecie, ja nagrywam troszeczkę wcześniej te vlogmasy, zaczynam już w listopadzie, z tego względu, że nie będę w stanie po prostu tego zmontować wszystkiego i nagrywać, to znaczy jeśli na przykład będę nagrywać jednego dnia i drugiego montować i wstawiać, to naprawdę jest dla mnie bardzo, bardzo ciężko, żeby to ogarnąć logistycznie przy małym dziecku, przy ogarnięciu całego domu. Ja wiem, że dużo osób tak daje radę, ale no ja niestety nie jestem jedną z tych osób, no przykro mi. <laughs> Tak, także ja po prostu jest, zdaję sobie, zdaję sobie z tego sprawę, że nie będę dawała rady tak tego zrobić, dlatego nagrywam sobie troszeczkę wcześniej i dzięki temu będę mogła dodawać te filmy regularnie dla Was. A to jest przecież podstawa vlogmasów, tak? Okej, ale teraz nie przedłużając już, ja odpalam auto i <laughs> I jedziemy. Ja planuję jechać do Rossmanna, Kauflanda i to tyle chyba. Zobaczymy jeszcze, co jeszcze odwiedzę po drodze. Ale tak, do zobaczenia potem, jak coś się będzie działo, zobaczymy, jak będzie się dalej toczył ten filmik. Ale właśnie jeśli macie jakieś pomysły, co chcielibyście zobaczyć na tych vlogmasach, co miałabym nagrywać, bo no wiadomo, że wszystkich nie nagram z wyprzedzeniem tych filmów. W pewnym momencie będę miała jakiś kryzys. Wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę, <laughs> że zawsze tak jest, że w pewnym momencie już się ma kryzys i się przestaje nagrywać i później już się nagrywa na bieżąco. Ale właśnie w... napiszcie mi w komentarzach, jakie chcielibyście zobaczyć rzeczy na tych vlogmasach u mnie. No bo wiadomo, te takie standardowe rzeczy, czyli, czyli co? Czyli jakieś dekorowanie pokoju, jakieś świąteczne zakupy, no właśnie takie kalendarze adwentowe, tak jak teraz. No to to jest taki standard, nie? To we wszystkich vlogmasach <laughs> chyba, wydaje mi się, przynajmniej w większości. Ale jeśli macie jakieś inne jeszcze propozycje, to zapraszam do zostawienia ich w komentarzach. Okej, ja jadę już do domu. Znaczy się, no już, dla was już, dla mnie dopiero. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale jest środek tygodnia, a jest tyle ludzi w sklepach, że to jest niemożliwe. Dzisiaj jest siedemnastego listopad. Ja nie wiem, co to jest za święto, <laughs> albo co za święto było. Po wszystkich świętych już jest prawie tydzień, więc raczej nikt sobie taki, takiego długiego weekendu nie robi. Więc nie wiem, czemu tak było, ale strasznie dużo. Mały fail, bo byłam w Kauflandzie, chciałam kupić nam, mnie i Kamilowi kalendarz z Lindta, ale niestety nie było go już, to znaczy, no nie wiem, <laughs> może był, ale no w moim, ja nie umiałam go totalnie znaleźć. Był inny kalendarz z Lindta, taki za czterdzieści złotych, a ja chciałam kupić za dwadzieścia trzy. <laughs> Później pojechałam do Rossmanna i tam na szczęście kalendarz, który chciałam, był, ale ostatni już. <laughs> No i wzięłam go. Zaraz wam pokażę, jak te kalendarze wyglądają. No i potem, jak byłam już koło Rossmanna, to u nas jest Rossmann koło Lidla. I kupiłam, weszłam sobie do Lidla zobaczyć, jakie oni mają kalendarze. Mieli z Kinder. Takie Kinder Mini jakby. No i wzięłam ten z Kinder, on kosztował dwadzieścia sześć złotych bodajże.
No, także ja już jestem w tym roku na święta i na kalendarze zaopatrzona. W przyszłym roku zdecydowanie zdecyduję się na to, żeby zrobić sobie specjalny fundusz celowy. O tym może Wam kiedyś jeszcze opowiem, może jeden filmik z vlogmasów ogólnie temu poświęcę, mojemu aktualnemu oszczędzaniu, jak to będzie wyglądać w przyszłym roku i tak dalej. Ale właśnie mm, teraz skupiam się na funduszach celowych i wydaje mi się, że ch- no chciałabym po prostu na przyszły rok zrobić sobie fundusz celowy na kalendarz adwentowy. Wiem, że to może śmiesznie brzmieć, ale chciałabym sobie coś fajnego kupić, jakiś fajny kalendarz, ciekawy, taki wiecie, nie wiem, czy może z, może nie z kosmetykami, bo ja jakoś tak nie lubię za dużo testować ogólnie kosmetyków, wolę mieć takie swoje mm, konkretne i nie kombinować z nimi. Ale może coś mi się uda fajnego znaleźć takiego, nie wiem, może z jakimiś kawami albo coś takiego, że wtedy po prostu sobie coś popróbuję ciekawego codziennie. No, także zobaczymy. Ale w, w tym roku mam dwa kalendarze i na tym się <laughs> zakończy moja zabawa z kalendarzami w tym roku. Tak. A ja już teraz jadę do domu, pokażę Wam później, jak wyglądają te kalendarze. Otworzymy sobie dwa pierwsze okienka i tyle. Okej, jesteśmy już w domu. Pokażę Wam, co kupiłam ogólnie. Oczywiście kalendarze zostawimy na sam koniec. Jak już byłam w Rossmannie, pokupowałam małemu jakieś takie różne przekąski. Kupiłam coś takiego, nie wiem, nie jadł, jadł tylko te miśkopty z, nawet nie wiem jakiej to jest firmy, ale ogólnie miśkopty jadł i one mu smakowały, więc kupiłam tym razem coś takiego z marchewką jeszcze. Zobaczymy, czy mu będzie smakować. Do tego była promka na jego ulubione kaszki, takie w płynie. On je często je przed drzemkami w ciągu dnia i dlatego mu kupiłam je. Była promocja na nie, to stwierdziłam, że mu kupię. Będzie miał na jakiś czas znowu. I ogólnie pokupowałam mu znowu jakieś takie różne yy, słoiczki, ale wiecie, wiecie co bardzo denerwuje mnie to, że w każdych tych słoiczkach, naprawdę prawie, praktycznie każdych, oprócz na przykład takich, które są białe, albo na przykład z pasternakiem, albo czymś takim, albo jeszcze są z zielonymi warzywami, no to wtedy nie ma marchewki, ale tak to wszędzie jest marchewka nawpierdzielana. To mnie tak denerwuje, bo mały ma wtedy bardzo dużo marchewki dostarczanej, a ona w dużych ilościach ma dużo witaminy A i beta-karotenu i to jest niedobre dla jego wątroby. Dlatego staram się po prostu, muszę się przenieść w końcu na takie domowe jedzenie, ale no to jest stopniowy proces. I właśnie a propos tego stopniowego procesu, Kupiłam również buraki gotowane i zrobię z nich mu gofry i chciałabym jeszcze zrobić coś dodatkowego. Jeszcze nie wiem co, zobaczymy co. Ale wczoraj zrobiłam soczewicę, więc dzisiaj będę jeszcze robić pasty z soczewicy i batata właśnie. Więc kupiłam jeszcze batata. Mam ogólnie dwa bataty, z jednego zrobię mu pastę, z drugiego nie wiem w sumie co. Zobaczymy jeszcze. No i jeszcze kupiłam, bo było też w promocji i w dobrej cenie, takie jabłka, banan z kleikiem owsianym. No bo to było takie po prostu dwa słoiczki w jednym zestaw i był w tańszej cenie, więc wzięłam. Ale ogólnie no to każde, każde musiki i owocki zawsze są u nas dobrze i mile widziane, bo mały lubi. Do tego jeśli chodzi o jeszcze o przekąski, to byłam jeszcze w Kauflandzie i tam były coś takiego. Nie wiem, to są takie malutkie gwiazdeczki chyba, tak? No tutaj widzę <laughs> na opakowaniu. To są chrupki ryżowo-pszenne banan malina. Zobaczymy, czy mu będą smakować. E, różne takie przekąski raz na jakiś czas podane są spoko. Przynajmniej u nas się bardzo sprawdzają, bo mały jest bardzo niecierpliwy i jak on jest głodny rano, to po prostu muszę mu coś dać takiego, albo nawet nie rano, ale przez cały dzień, <laughs> jeśli jest głodny, to mm, po prostu kładę go do, stoi- do stoliczka jego tego krzesełka do karmienia, daję mu jakieś takie rzeczy i robię mu jedzenie po prostu na szybko, także e, zawsze takie przekąski mile widziane, jeśli mu się <laughs> spodobają i e, zasmakują. Ok, ale teraz przejdźmy do tego, na, na co wszyscy czekają, czyli moje kalendarze adwentowe. Więc pierwszy to jest, tak jak mówiłam, z Kindera. Miał być z Linda, ale jest z Kindera. Coś takiego. E, to są takie mini, e, po prostu mini e, słodycze Kindera. E, I e, otworzymy go i dzisiaj odpakujemy dwa, a to później. I drugie, moje baby, <laughs> to jest coś takiego. Podejrzewam, że już dużo z Was widziało ten kalendarz, bo on chyba jest taki popularny. Przynajmniej no ja widziałam nawet go u kilku osób, więc ja y, też stwierdziłam, że go chcę. <laughs> Ale ogólnie przede wszystkim chodzi o to, że to są, y, tutaj są różne herbaty. Ja jestem mega ciekawa, jakie te herbaty będą, jakie to będą smaki. Ja bardzo lubię pić herbaty i codziennie taka herbatka, no mega. Naprawdę, także mm, tak, tutaj jest w ogóle dwadzieścia pięć tych okienek, także fajnie. Będzie dodatkowe jedno. No, także ja idę szybko wszystko chować, później zrobię małemu tę pastę z soczewicy i z batata. Pokażę Wam może, jak to wygląda, bo ogólnie jest plan taki, że zrobię z tego taką pastę, po prostu zmieszam to ze sobą, batata ugotuję, nie, batata upiekę w piekarniku I mm, później to wszystko ze sobą zblenduję i wtedy to dam też do zamrażarki. Ale ogólnie plan jest taki, że będzie z tego pasta, a jeśli dodam trochę wody, czy tam bulionu, zobaczę jeszcze, to będzie z tego zupa krem. Także no, taka fajna opcja na <laughs> różne posiłki. Okej, teraz to, na co wszyscy czekali, w tym ja, czyli otwieranie y, moich kalendarzy adwentowych. Po pierwsze powiem Wam, że otworzyłam to, ten kalendarz i on po prostu automatycznie mi zaczął tak pachnieć. Takim cynamonem, anyżem, przyprawami korzennymi. Po prostu mega świątecznie, naprawdę. A z tym znowu jest problem, bo gdzie to jest? Tu dwadzieścia trzy mi się wgniotło i nawet tego nie zauważyłam. No ale cóż, nie zauważyłam, co tam jest w środku, także tak. Przejdźmy tutaj. No dzisiaj jest u Was pierwszy, dzisiaj jest u Was drugi grudzień, także otworzymy dwa pierwsze. Teraz jest jakby taka biała, a są jeszcze inne. Jest czerwona i jest zielona. Ja zrobię na czerwoną. Także dzisiaj mamy Chai Charge. Zobacz, dzisiaj mamy taki smak herbatki. I już Wam mówię, jakie to są mniej więcej składniki. Ogólnie podstawa to jest rooibos, czyli czarna, ciemna herbata. Aha, nie, tutaj jest napisane nawet, że to jest organiczna herbata ym, ziołowa rooibos z cynamonem, ym, goździkami, kurkumą, kardamonem, czosnkiem i białą i, i nie, i kwiatem niebieskiej kukurydzy. Wow, to mnie, z, powiem Wam, zaciekawiło bardzo. Hmm. Ogólnie torebki wyglądają tak, najzwyczajniej w świecie takie zwykłe torebeczki herbaty. Pachnie naprawdę tak konkretnie, czuć zapach takich ziół i w ogóle takich rzeczy bardzo e, świątecznych <laughs> właśnie. Także no, to mnie, powiem Wam, zaciekawiło, ale czuć kurkumę, totalnie czuję tutaj kurkumę. E, fajne, naprawdę fajne. I jeszcze druga, jaką mamy dzisiaj, to jest dwójeczka. A dwójkę mamy tutaj.
Okej. <clears throat> O! I to jest Festive Spice. Taki ma z, taką ma nazwę. I to jest organiczna czarna herbata z cynamonem, pomarańczą, imbirem, kardamonem, y, goździkami, y, później nutmeg, to to było, jak to się nazywało, gałką muszkatołową, o, i pieprzem. Także też będzie na pewno ciekawa. Jeśli chodzi o zapach, jest łagodniejszy zdecydowanie niż tamten. E, nie wiem, którą jeszcze dzisiaj sobie zrobię, zobaczymy potem. Ale tak, tak się właśnie będzie nam układało tutaj to wszystko. Mega się cieszę, mega się jaram. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda w tym kalendarzu z Kinder. Tutaj mamy jedynkę. O, i mamy Kinder Mini, te Kinder... To zwykłe kinderki po prostu dla dzieci, nie? O, o te właśnie. Okej, jeszcze dwójka. Szukamy dwójki. O, tu jest dwójeczka. Okej. Jej, Kinder Country. Uu, ja bardzo lubię Kinder Country ogólnie. I cieszę się, że jest w tym kalendarzu. I to wygląda tak. Okej, także to jest wszystko, jeśli chodzi o te kalendarze na dzisiaj. Ym, ogólnie te, y, tych y, słodyczy ja nie będę jadła, zostawię je Kamilowi, a ja sobie zrobię coś specjalnego, ale to Wam pokażę w dalszej części filmu, także zapraszam Was do oglądania i to będzie w kolejnej części tego filmu, którą zobaczycie zaraz, a ja już chciałam się z Wami pożegnać. Serdecznie Wam życzę miłego czasu i spędzania fajnie tego grudnia. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to serdecznie zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, bo wiecie, że teraz to jest po prostu bardzo, bardzo motywujące do tego, żeby nagrywać dalej, żeby nagrywać sumiennie i systematycznie. Tym bardziej mnie to wtedy motywuje. I zapraszam do zostawienia komentarzy z czymkolwiek, co tam chcecie napisać, to sobie napiszcie. Ja odpowiadam na każdy komentarz. I tak, <laughs> życzę Wam miłego tygodnia, a właściwie to nie, życzę Wam miłego kolejnego dnia, bo widzimy się za dwa dni i